Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, WydarzenieDnia. Oczywiście wydarzeniem dnia będzie debata Trzaskowskiego z Nawrockim, czyli Rafała Trzaskowskiego z Karolem Nawrockim, Alfem. No zobaczymy, czy do niej dojdzie. Jeżeli będzie próbował od tej debaty się wymigać jakoś Nawrocki, no to na pewno będzie to miało fatalne skutki, jeżeli chodzi o jego dalsze poparcie w słupkach procentowych i przez ludzi. No jedzie też tam Szymon Hołownia. Też chce być w Końskiej. I powiem Państwu, że Szymon Hołownia mi się podoba bardzo, bardzo dobrze, że tak robi. Szymon Hołownia jest odważny, jedzie też do CBA. Też chce, znaczy nie do CBA, <laughs> przepraszam, do Republiki, znaczy do CBA, do Republiki i tam chce porozmawiać. Taki freudowski błąd, bo chcę dzisiaj Państwu powiedzieć o tym, przepraszam, bo jestem chory cały czas, bo chcę Państwu powiedzieć o tym, że jest kompromitacja CBA. Tak jak Państwu mówiliśmy, kompromitacja CBA, to znaczy po tym, kiedy nowy szef CBA, Tomasz Strzelczyk, jednak ujawnił oświadczenie majątkowe byłej szefowej Agnieszki Kwiatkowskiej-Gurdak. Wiecie Państwo, to jest niebywałe i dysponowanie tymi środkami i to, co tutaj się wydarzyło, opisał to pan Jakub Korus. No, de facto jest to, o czym mówiliśmy z Jankiem Pińskim, to, co tłumaczyliśmy. Ja jeszcze za chwilę, jak już to Państwu przeczytam, to zadam jeszcze kolejne pytania, żeby pan szef CBA, pan Tomasz Siemoniak też, czy może pan generał Kujawa odpowiedział na to pytanie. No to jest oczywiste i jasne. Wysłuchajcie Państwo Newsweek. Kosztowna gra o przetrwanie CBA. Tak, dokładnie o przetrwanie CBA. Ja nie rozumiem tego, bo na to się, panie Siemoniak, nie umawialiśmy. Premier mówił co innego, a pan sobie tutaj nagle ustalił, że ma być przetrwanie CBA. I że pan na to się zgodził. Słuchajcie dalej. Była szefowa utajniła astronomiczną pensję. Przed odejściem ze służby była szefowa Centralnego Biura Antykorupcyjnego Agnieszka Gurda-Kwiatkowska utajniła swoje oświadczenie majątkowe oraz przyznała pracownikom nagrody w wysokości 23 milionów złotych. Rozumiecie Państwo? 23 miliony złotych. Ta pani, która się skompromitowała tymi działaniami, tak sobie po prostu z ręki rozdzieliła. Czy pan miał o tym wiedzę, panie ministrze? Rozumiem, że zgadza się pan na dysponowanie wielką kwotą 23 milionów. Pamiętajcie Państwo, że teraz Komisja Pegasusa ma sprawę że 25 milionów zostało wydatkowanych z funduszu Ziobry, z Funduszu Sprawiedliwości. Wiecie Państwo, no tutaj bezprawnie na zakup Pegasusa. A tu pani Gurdak-Kwiatkowska 23 miliony sobie na odejście. Ziu, do różnych swoich ludzi. No tak, bo tam bardzo dużo ludzi jest tych jeszcze z czasów Wąsika Kamińskiego, no bo to jest służba, która powinna być likwidowana. I słuchajcie. W Newsweeku opisaliśmy, jak w czasie swoich rządów CBA Kwiatkowska-Gurdak prowadziła skomplikowaną rozgrywkę, by ocalić CBA przed likwidacją. Prawdę o astronomicznych zarobkach byłej szefowej CBA udało się ustalić dzięki uporowi dziennikarzy. Brawo, brawo. To wasza zasługa. Tak. Stało się to jednak dopiero po tym, jak Agnieszka Kwiatkowska-Gurdak pożegnała się niesławnie z Centralnym Biurem Antykorupcyjnym. Przesądziło o tym jej przesłuchanie przez Komisję Śledczą do spraw Pegasusa, które obszernie relacjonowaliśmy w Newsweeku. Dość powiedzieć, że szefowa służby unikała odpowiedzi na pytania komisji, zasłaniała się tajemnicą służbową, a na przesłuchanie przyszła w towarzystwie pełnomocnika, który był wcześniej rzecznikiem CBA za czasów PiS. Tak. Posiedzenia tej komisji są oglądane przez przestępców, terrorystów oraz obce wywiady. Dlatego będę bezwzględnie przestrzegała ograniczeń nakładanych mi przez przepisy prawa, zastrzegła się na samym początku Agnieszka Kwiatkowska-Gurdak, chociaż część jawna przesłuchania potrwała 4 godziny, nowych informacji padło w jej trakcie niewiele. Dymisja i utajnione oświadczenie majątkowe. Postawa Agnieszki Kwiatkowskiej-Gurdak nie przeszła niezauważona. Jeszcze w dniu przesłuchania Donald Tusk zobowiązał ministra koordynatora służb specjalnych Tomasza Siemoniaka do zaprezentowania rocznego raportu z prac CBA, a w dzień później szefowa CBA żegnała się ze stanowiskiem. Do jednych z jej ostatnich decyzji należało utajnienie swoich oświadczeń majątkowych oraz przyznanie funkcjonariuszom 23 milionów złotych w formie nagród. Ile więc zarabiała Agnieszka Kwiatkowska-Gurdak? To udało się ustalić dzięki uporowi dziennikarzy Rzeczypospolitej, którzy pierwsi odkryli, że oświadczenia majątkowe byłej szefowej CBA zostały utajnione. To ewenement. Wszyscy szefowie CBA działali w tym zakresie w pełni transparentnie. Proszę Państwa, no przecież ludzie, którzy zajmują się kontrolą oświadczeń majątkowych sędziów, prokuratorów, urzędników państwowych, nie wiem, komorników, kogo tylko państwo chcecie, szefów spółek Skarbu Państwa, niektórych ludzi, których obejmuje właśnie ta konieczność pokazania posłów, senatorów, proszę Państwa, i pani, która chciała przygotowywać odpowiednie zmiany w ustawie odnośnie kontroli oświadczeń majątkowych, chciała je tak bardzo wzmacniać, sama sobie to oświadczenie majątkowe utajniła i zrobiła, zobaczcie, co zrobiła z pensją. No pani Siemoniak, przecież to jest pana po prostu działka, pan tam rządzi. Słuchajcie państwo. To ewenement. Wszyscy poprzedni szefowie działali w tym zakresie w pełni transparentnie. Dopiero po publikacji na ten temat nowy szef CBA Tomasz Strzelczyk podjął decyzję o odtajnieniu informacji. Zarobki szefowej CBA 600 tysięcy złotych w jeden rok. Jak wynika z oświadczenia majątkowego za rok 24, Agnieszka Kwiatkowska-Gurdak nie posiada praktycznie żadnych oszczędności. <laughs> Jest właścicielką połowy ponad 100-metrowego domu oraz samochodu Volvo z 2017 roku. Na ten dom został zaciągnięty ponad półmilionowy kredyt. Oszczędności jest zaledwie 4629 zł. No, rozumiem, pani, która zarabia ponad 50 tysięcy miesięcznie, ma oszczędności 4000 zł. Na co pani wydaje? Na co pani wydawała, pani Gurdak? Ale to nie no, ma prawo. Jej sprawa, pensja. Pensję ma dwa razy taką jak premier, prawda? Ustalili sobie i mają 4000 oszczędności została przy takiej pensji. Świetnie. Uwagę zwraca natomiast dochód ze służby wynoszący dokładnie 598 566 zł. Jak podkreśla Rzeczpospolita, to suma wszystkich zarobków byłej szefowej CBA, nie da się na jej podstawie ustalić, jaka część pochodziła z premii, nagród, ani innych składników takich jak 13. pensja. Kiedy podzielić wpisaną do oświadczenia kwotę na 12 miesięcy, okaże się, że szefowa CBA zarabiała miesięcznie około 50 tysięcy złotych. W drugim oświadczeniu majątkowym, złożonym w momencie odejścia ze służby, czyli 27 lutego, Agnieszka Kwiatkowska-Gurdak wykazała dochód w wysokości niemal 125 tysięcy złotych. Suma zawiera najpewniej odprawę, ekwiwalent za niewykorzystany urlop oraz 13. pensję. Była szefowa CBA poinformowała też w oświadczeniu, że posiada ponad 52 tysiące złotych oszczędności. Nareszcie. Tak. Kiedy dziś przeanalizować działalność Agnieszki Kwiatkowskiej-Gurdak na stanowisku szefowej CBA, łatwo skłonić się ku hipotezie, która na początku tego roku postawiona była w Newsweeku. Była szefowa robiła wszystko, by ocalić biuro przed likwidacją, choć likwidacja miała być jednym z priorytetów rządu Donalda Tuska. Proszę Państwo, przepraszam, ale to my żeśmy pierwsi mówili z Jankiem, tłumaczyliśmy i zadawaliśmy pytania i to jest między innymi powodem tego, że mamy taką opiekę cały czas, ale nie tylko to.
Przykłady. Pod koniec stycznia biuro przeprowadziło kolejną akcję w sprawie byłego wicemarszałka województwa śląskiego. Wcześniej domknęło serię szkoleń dla ministerstw. Pilotowało też dziś w kontekście utajnienia oświadczeń samej szefowej zagadała na żart. Pracę nad nowym projektem ustawy o oświadczeniach majątkowych na początku grudnia z inicjatywy szefowej zorganizowało w Legionowej międzynarodową konferencję na ten temat. Rozumiecie Państwo? Czyli wszyscy jawni, ona tajna. Służba działa, jakby tam nikt nie słyszał o likwidacji, a jednocześnie prowadzona jest zmyślna polityka. Proszę zwrócić uwagę na zatrzymania, które dokonało CBA. Są na każdą nóżkę. We wrześniu biuro zatrzymuje Ryszarda Czarneckiego na warszawskim lotnisku, ale już pod koniec listopada funkcjonariusze biorą się za Wojciecha Olejniczaka, byłego polityka SLD. To ma być sygnał, że CBA równo traktuje wszystkich, zwracał wtedy uwagę jeden z naszych rozmówców. Trwające ponad rok działania Agnieszki Kwiatkowskiej-Gurdak były też przejawem cichej wojny, która od 15 października 2023 roku ma miejsce w polskich specsłużbach. Pisząc w skrócie, ugodowcy walczą z rewolwerowcami. Zwolennicy ostrych rozliczeń ścierają się z tymi, których uważają, że sytuacja zagrożenia Polski i wokół granic nie warto tracić energii na personalne czystki. Nie zostawiać tutaj tych, którzy trzymali człowieka, który kłamał w oświadczeniach majątkowych i likwidował delegatury CBA na wschodzie. I operacja Wołga, i ewidentnie Mariusz Kamiński, jego działania no, były dobre dla Rosjan, dla Białorusinów. Wypalać gorącym żelazem, czy spokojnie rozliczać? W obozie władzy zdarzają się dwa podejścia do porządkowania służb po PiS. To jest już klincz. Na razie mamy rozporządzenie zamiast systemowych reform, nierozliczone afery z respiratorową włącznie oraz armię funkcjonariuszy, którzy czekają na powrót Mariusza Kamińskiego. Tak. Twarze tego sporu są dwie. Frakcję ugodowców reprezentuje służba generał Radosław Kujawa, frakcję osób, której zwolennikiem twardej ręki jest generał Krzysztof Bondaryk. Jako że górą w tej rozgrywce przez dłuższy czas był ten pierwszy, postawiono na rozwiązania pomostowe, w tym tolerowanie działalności byłej szefowej Centralnego Biura Antykorupcyjnego, jak się okazało, do czasu. Szanowni Państwo, znowu przykro jest powiedzieć, a nie mówiłem. Ja do tego jeszcze zadaję pytanie. Pani Kwiatkowska-Gurdak była bliską współpracownicą, w zasadzie to jej promotorem był, no teraz już przebywający w areszcie dosyć długo, były komendant główny policji Zbigniew Maj. No, chyba to jest pierwsza sprawa taka, że komendant główny policji został oskarżony o to, że jest szefem zorganizowanej grupy przestępczej. Sprawa jest niezwykle rozwojowa. Ja przypominam Państwu, że to moje informacje na przełomie 2015-2016 roku doprowadziły do tego, że pan Zbigniew Maj przestał być komendantem głównym policji. Tak, to był ponad półtora miesiąca i przestał w związku z tym, że Jego rodzina, on był powiązany z grupami przestępczymi, w bardzo dużych grupach przestępczych zajmujących się kradzieżą VAT-u, przestępstwami w branży paliwowej, pracowała jego rodzina. Tam zresztą było bardzo dużo innych funkcjonariuszy i ja to wskazywałem. <clears throat> Po tym, kiedy odwołano Maja, jeszcze później odwołano pana wiceministra Zielińskiego. Wiecie Państwo, jak widzicie, długo to nie potrwało. To ja raczej zebrałem żniwo tego wszystkiego i tych innych rzeczy, które pokazywałem, również urzędników, wysokich urzędników Ministerstwa Finansów, którzy byli powiązani z tą grupą. Ci urzędnicy też poszli siedzieć, no ale ja przeszkadzałem i musiano wsadzić też mnie. Ja pytam się pani Agnieszko Górda-Kwiatkowska z Inowrocławia, czy zna pani Pawła K., szefa tej grupy przestępczej, gdzie pracowała rodzina generała Maja? Czy zna pani jego zięcia Piotra B.? Też z tamtych terenów. To jest niezwykle ważne pytanie. I ja to pytanie zadawałem, jak pani zostawała szefową i rozumiem te wszystkie działania służby na moim kierunku, na kierunku Janka. Natomiast to należałoby wyjaśnić. Pomijam już to, że wiecie Państwo, no, nie było praktycznie zabezpieczenia kontrwywiadowczego, kiedy do szefowej służby można było dotrzeć, ponieważ ona miała hodowlę piesków rasy Chihuahua i każdy, kto miał numer telefonu i chciał kupić takiego pieska, to mógł w końcu dotrzeć do pani szefowej i do jej męża, który najpierw został oddelegowany do Komendy Stołecznej Policji, a później z Komendy Stołecznej Policji no, zadania wykonywał w domu przy pieskach Chihuahua. No, sytuacja taka niezwykle ciekawa, mówiliśmy o tym tak długo. Pan generał Kujawa nie zwracał uwagi, pan minister Siemoniak nie zwracał uwagi. Na razie nikt nie mówi o likwidacji CBA. CBA prowadzi najważniejsze sprawy, no, w których występują ludzie PiSu, między innymi aferę RARS, między innymi sprawę związaną z Orlenem, z Obajtkiem, z NCBR-em, jak wiecie Państwo, również Fundacja Ojca Rydzyka, znaczy Rydzyka, Tadeusza Rydzyka, pseudonim Ojciec. Czekamy. Czekamy, co z likwidacją CBA. Na szczęście już wcześniej mówiliśmy Państwu, że ich kluczowy plan, zadanie, żeby zaatakować naszego kandydata na prezydenta Rafała Trzaskowskiego sprawami, które też tam są prowadzone, czyli sprawami byłych ministrów, byłych prominentnych działaczy Platformy, czyli pana ministra Włodzimierza Karpińskiego i pana Rafała Baniaka, którzy zostali zatrzymani na podstawie wyjaśnień jednej pani dentystki, wyjaśnień, jak zwykle wyjaśnień.
I chciano ich powiązać z aferą śmieciową w Warszawie i oczywiście chciano powiązać z tym prezydenta Rafała Trzaskowskiego. Nie udało się, tego się nie zrobiło, nie dało rady. Pani Górda Kwiatkowska odeszła. <clears throat> Nie wiem, czy pan Strzelczyk zrobi porządek w CBA, czy nie. Pan Strzelczyk moim zdaniem powinien dalej być pełniącym obowiązki. Został mianowany 2 dni temu już szefem, bo nie wiem, czy warto, żeby jeszcze pan tutaj zamiast likwidować to dalej rozwijał CBA. Było zupełnie inne założenie. Mam nadzieję, że CBA będzie zlikwidowana. A te pieniądze, pomyślcie, 23 miliony złotych. Pegasus, sprawa Pegasusa 25, ona sobie w jedną noc 23 kolegom rozdała. Tak. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Jak widzicie Państwo, naprawdę wydarzeniem dnia jest kompromitacja CBA. Jeszcze zobaczcie, których ministrów, których generałów. Do widzenia Państwu.